Proszę bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Zarzecki Michał, Podlaska Izba Rolnicza. E, tak na początek mam pytanie do pana prezesa. Mógłbym sobie wygooglować, ale nie muszę, bo jestem rolnikiem i doskonale wiem, jaka była sytuacja w roku ubiegłym, ale to też mówimy, że wszystko jest winą wojny. Ceny nawozów rosły już przy, jeszcze przed wojną, bo rosły jesienią dwudziestego pierwszego roku, gdzie cena gazu również rosła. I, i to mówicie państwo, że jest powodem ceny gazu, wzrost cen gazu jest powodem wzrostu cen nawozów. Tylko pytanie jest takie, że jeżeli cena gazu rosła, to nawozów w momentalnym, bardzo szybkim tempie cena nawozów również wzrosła, nawet tych wyprodukowanych w sierpniu dwudziestego pierwszego, czyli po niższej cenie. Gdy cena gazu spadała, cena nawozów bardzo powoli spadała i jeszcze nie spadła do poziomu z lat ubiegłych, chociaż ta cena gazu jest na tym poziomie z lat ubiegłych. Więc dlaczego w górę idzie tak szybko, a w dół idzie tak powoli? To takie pierwsze pytanie. Tutaj do pana ministra Kołakowskiego również mam pytanie, jeżeli chodzi o sytuację dotyczącą dopłat. Nie wiem, czy państwo wiecie, ale albo może zapytam, czy wiecie, czym różni się rolnik z trzydziestego pierwszego marca i ten z pierwszego kwietnia. Ten z trzydziestego pierwszego marca, chociaż kupi nawozy za to samo cenę, otrzyma dopłatę, a ten z pierwszego kwietnia już nie otrzyma dopłaty, bo dopłaty są do, do nawozów kupionych do trzydziestego pierwszego marca. Czyli jak rozumiem, ministerstwo uważa, że rolnicy, którzy kupili po pierwszego kwietnia, nie są poszkodowani, chociaż kupili również za cenę wysoko. I, i pytanie jeszcze jest, sobie zapisałem, bo tak słucham tego, ale o właśnie, chodzi o to Krajową Grupę Spożywczą, bo pan minister Kowalczyk tym bardzo mocno się chwalił, że będzie dystrybucja poprzez Krajową Grupę Spożywczą, więc mam pytanie do pana ministra, jako że był również w ministerstwie za pana Kowalczyka, jak wygląda sytuacja Krajowej Grupy Spożywczej, ile tych nawozów sprzedała, ilu rolnikom, w jakiej ilości, ile, ile punktów dystrybucyjnych dokładnie też Krajowa Grupa Spożywcza miała. I to chyba tak tyle, ale, ale właśnie jeszcze na przyszłość. Jeżeli będą przewidywane jakiekolwiek, czy, czy Grupa Azoty, Anwil, a może ministerstwo wspólnie myślą nad tym, jeżeli cena gazu będzie rosła, czy również będzie wstrzymanie produkcji i tym samym co w przypadku wstrzymania, czy również będzie problem tak jak w, w roku ubiegłym, gdzie groziło to głównie nam rolnikom, ale mleczarniom, zakładom, poprzez wstrzymanie produkcji był brak C O dwa, brak zimnego lodu i suchego lodu, przepraszam. I, i, i to powodowało ogromne zagrożenie dla nas rolników. Czy, czy jest przewidywane coś na przyszłość, czy myślimy tylko o dzisiaj i o wyborach?
Dziękuję bardzo. Pan następny. Pan następny.